Witajcie kochani w filmiku zakupowym. Jak to zazwyczaj u mnie na kanale bywa. Tym razem będzie to Primark, sklep, do którego ja tak naprawdę mam bardzo słaby dostęp, z tego względu, że no niestety Primarku nie ma w moim mieście. Kochani, ja byłam na zakupach, nie były to duże zakupy, wydałam tylko 22 funty, no może około 23, a kupiłam naprawdę sporo rzeczy, jak za tą kwotę, więc uważam, że naprawdę warto ten sklep odwiedzać. Promocje są cały rok, zawsze możecie trafić na jakieś przeceny i dlatego ja ten sklep między innymi lubię. Jeśli chodzi o rzeczy, które zakupiłam, są to rzeczy raczej takie właśnie jesienne, można powiedzieć troszkę cieplejsze. I może tak nie przedłużając, zaczynajmy. Jak zawsze tradycyjnie pokażę Wam torbę, mega wielką papierową torbę z Primarka. I tak jak tutaj właśnie jest napisane, niesamowita moda, fajne ciuchy i fajna cena. I ja jak najbardziej zgadzam się z tą opinią. Zacznijmy może od rzeczy, którą mam na wierzchu, a mianowicie jest to torebeczka, która nie tylko wzorem, ale również troszkę fakturą przypomina wężową skórkę. Bardzo fajny kolor, taki szary, w różnych odcieniach. Torebka kosztowała 6 funtów normalnie, natomiast ja zakupiłam ją na promocji za funtów 3. Co mnie osobiście podoba się w tej torebce, to to, że jest ona dość fajnej wielkości, jest wystarczająco duża, żeby w nią sporo rzeczy spakować. Oczywiście jest to kopertówka, ale podoba mi się również to, że jest fajnie odpinana. Następnie możecie ją sobie rozsunąć, wrzucić tutaj właśnie do środka co chcecie. Macie tutaj małą kieszonkę również na zamek. Następnie zasuwacie, oczywiście zginacie na pół i tutaj na magnesik ta torebeczka jest zapinana. Bardzo fajna torebka, myślę, że spisze się świetnie do niejednej stylizacji. Kolejną rzeczą, o której chciałam powiedzieć, jest rzecz zupełnie basicowa. Ja zakupiłam sobie 3 basicowe topy. Wiadomo, mamy okres taki już jesienny, Więc potrzebujemy coś z długim rękawem. Ja zazwyczaj właśnie w okresie letnim kupuję z krótkim lub na szeleczkach, natomiast na zimę wolę takie topy z długim rękawem. Zawsze można je założyć pod spód, coś na to narzucić. Normalny, zwykły, tradycyjny z Primarka, długi rękaw, kochani. Tutaj macie rozmiar 16. Wzięłam większy, bo latem, zimą nie lubię być po prostu taka ściśnięta, bo tych ciuchów mamy więcej. I co do ceny, to 3,50. I zakupiłam sobie taką samą w kolorze szarym, tym razem w rozmiarze 14. Jest ona również taka elastyczna, z tym, że z tego co mi się wydaje, ma ona rękawek chyba taki, no może dłuższy niż 3/4, 7/8. Bluzeczka fajna, taka basicowa, powiedziałam już rozmiar 14 i cena chyba również 3,50. Oczywiście jak na przekór nie mogę znaleźć. Tak, również 3,50. I ostatni basicowy właśnie taki top, również z tego fajnego elastycznego materiału. Zakupiłam w rozmiarze 14, cena również to 3,50 i rękawek taki właśnie 7/8. I kochani, przejdźmy może do dalszej części zakupów. Będzie to sukienka, którą zakupiłam na promocji, ale która jest fenomenalna i po prostu gdyby kosztowała więcej, na pewno bym ją zakupiła. Podoba mi się ze względu na to, że po pierwsze tutaj ma rękawy, które tak jakby troszkę imitują skórę. Nie wiem, czy będzie to dla Was widoczne. Jest to taki rękawek zaraz za łokieć. I słuchajcie, co do tej sukienki, ona jest dość taka masywna, dość ciężka. Naprawdę wygląda na ciepłą sukienkę. Ta dzianinka jest naprawdę taka porządna, gruba. Podoba mi się to, że jest ona wykonana właśnie z elastycznego materiału, co oczywiście jest fajną sprawą, bo Zawsze pasuje, powiedzmy, bo dopasowuje się do naszych kształtów. Jeśli chodzi o kołnierzyk, tutaj jest właśnie wykonany w ten sposób. Też jest taka lamówka i ja zakupiłam w rozmiarze 14. Kochani, i tak jak powiedziałam, przecena była wielka, z 13 na funtów 5. I co Wam chcę powiedzieć, to to, że ta sukienka jest długa. Nie jest to ani maxi, ani nie jest to miniówka, to jest mniej więcej taka midi. Bardzo podoba mi się również to, że wykonana jest z materiału właśnie takiego lśniącego, z takimi przebłyskami, przeblaskami nitki właśnie srebrnej i bardzo ładnie to się prezentuje. Myślę, że naprawdę porządna sukienka, bardzo dobra zimą i jesienią. W lecie byłoby zdecydowanie w niej za ciepło. Przejdźmy może do ostatniej rzeczą ciuchową, którą chciałam Wam pokazać, będą spodnie. Spodnie w kolorze khaki, które wyglądają w ten sposób. Jeśli zauważycie, wysadzane one są właśnie tutaj na linii szwu ćwiekami, złotymi ćwiekami. Kochani, ja za te spodnie dałam 2 funty. No po prostu przecena megaśna. Słuchajcie, spodnie również mają ćwieki tutaj przy kieszonkach. Z jednej strony jest ich troszkę mniej, natomiast na drugiej kieszeni tych ćwieków jest znacznie więcej. Jak możecie zauważyć, tył spodni zupełnie normalny, kieszenie, nic nadzwyczajnego. Troszkę dziwny jest krój tych spodni, ponieważ właśnie dołem, wiadomo, rurki rurkami, ale dołem są bardzo wąskie. Natomiast tutaj na linii bioder, no jakby są luźniejsze. Nie wiem, jaki to styl ma reprezentować. Natomiast mnie spodnie spodobały się naprawdę bardzo. Tutaj jeszcze jest taki wielki guziol, również złoty. I żeby Wam udowodnić, to muszę znaleźć metkę. Jest. I słuchajcie, spodnie te początkowo kosztowały funtów 15. Jak możecie zobaczyć spod spodu. Kosztowały funtów 15, następnie przecenione zostały na 9, a następnie ja, kochani, kupiłam je za funtów 2. Więc jak widać, opłaca się szukać.
Patrzeć również na sekcje przecenione, bo okazje cenowe są. I ostatnie rzeczy, o które chciałam Wam powiedzieć, będzie biżuteria. Biżuteria, którą zakupiłam w sumie częściowo z myślą o Was, a mianowicie są to, no szczerze mówiąc, ciężkie dla mnie do określenia, ale są to właśnie takie nakładki na kołnierzyk, które możecie sobie przykręcić, bo są one na śrubkach. Możecie sobie przykręcić do kołnierzyka, czy koszuli, czy kurtki, jak wolicie. Koszt po prostu bajeczny. Oryginalnie kosztowały funt 50, natomiast kochani, ja zakupiłam je w kwocie 50 pików i zakupiłam dwa takie same, właśnie z niebieskim kamyczkiem i zakupiłam również z przeźroczystym. Nie wiem jeszcze, które z tych po prostu wrzucę do puli nagród dla Was, a które zachowam dla siebie. Na pewno w tej puli się znajdą. I tak jak powiedziałam, każdy dwupak, po prostu każdy komplet kosztował mnie 50 pików. I ostatnią rzeczą, którą chciałam Wam pokazać również w kwocie 50 pi, są kolczyki, kolczyki w formie krzyża, dość duże, natomiast są one srebrne, w cudzysłowiu, i ja takich właśnie nie posiadam, mam złote, a teraz będę miała również w takiej tonacji. To tyle. Mam nadzieję, że filmik nie był zbyt chaotyczny, że Wam się spodobał. Ja jak zawsze przesyłam Wam mnóstwo słońca, pozdrowienia, no i cóż, buziaki, pa pa!